MVP dzisiejszego meczu.
No w końcu w pierwszym składzie, tak?
No tak, tak.
Sam się nadziałeś, Dawid, na tą kamerę. Powiadasz coś ciekawego na to spotkanie? Asysta, brameczka.
Biorę w ciemno to i to.
Dawaj! Kto wygrał mecz? Kto? Kto?
O to się rozchodzi. Panowie, bez nogi, bez ręki, ważne, że do końca. Z naszym kochanym trenerem Jackiem Zielińskim. Trenerze...
Wygrał mecz!